Cześć, witajcie w kolejnym materiale na kanale only games kropka p l. Dzisiaj powrócimy do końcówki lat dziewięćdziesiątych i zajmiemy się przystawką do wiekowej kultowej w pewnych kręgach konsoli Nintendo sześćdziesiąt cztery. Widzicie przed, przed sobą tak zwany Rumble Pack, czyli dodatek do pada z N sześćdziesiąt cztery, który ukazał się w dziewięćdziesiątym siódmym roku i zapewniał nam po raz pierwszy na konsolach wibracje podczas grania. Był to pionierski pomysł firmy Nintendo, który oczywiście potem wszyscy konsolowi giganci skopiowali, ale to już temat na inny felieton. W każdym razie Rumble Pack był pierwszą zewnętrzną przystawką, która umożliwiała nam odczuwanie wibracji podczas grania. Oczywiście działo się to w specyficznych sytuacjach w rodzaju strzelania z działa w shooterach czy uderzania w samochód w jakichś wyścigach. Udało mi się zachować Rumble Packa jeszcze w oryginalnym pudełku, dlatego będziecie mogli obejrzeć ten oto nietypowy unboxing, w którym zobaczymy, co firma pakowała do pudełka z przystawką. W środku oczywiście standardowe instrukcje, które może tutaj odłożymy na chwilę na bok. Baterie, które zachowały się mi jeszcze jako nieodpakowane. No i oczywiście główny punkt programu, który za chwilę zobaczycie, czyli Rumble Pack. Jak sami widzicie, jest on niewielkich rozmiarów, a wpina się go w dolną część pada do Nintendo sześćdziesiąt cztery, co też Wam za moment pokażę. Wcześniej jednak trzeba, trzeba dodać, że owa przystawka działa dopiero wtedy, gdy zapewnimy jej dodatkowe źródło zasilania w postaci baterii. Tutaj właśnie jest, jest klapka, którą trzeba otworzyć i włożyć do środka baterię, żeby to wszystko zaczęło działać. Pamiętam, że Rumble Pack ukazywał się mniej więcej w momencie premiery Star Fox sześćdziesiąt cztery i naprawdę dodawał bardzo dużo do miodności, szczególnie gdy doświadczało się go po raz pierwszy. Teraz oczywiście force feedback, czyli wibra-, wibracje są już dla wszystkich standardem, ale kiedyś było to prawdziwe novum, często zresztą wymieniane jako jedna z najważniejszych i najbardziej kluczowych innowacji w konsolowym graniu. Firma Nintendo w ogóle nie bała się wprowadzać nowych rozwiązań, co pewnie doskonale wiedzą wszyscy jej fani. Najpierw pierwsza wydała podstawowego pada z gałką analogową, potem wypuściła właśnie Rumble Packa. Tutaj mm, do, do Rumble Packa dołączyłem joypada i za chwilę Wam pokażę, jak wpiąć ową przystawkę do, do kontrolera. Tutaj jeszcze wyjmuję inną przystawkę, kontroler Packa, której może zajmiemy się również w przyszłości, przyszłości. Natomiast teraz wepnę Rumble Packa i zobaczycie, jak to wszystko wygląda. No, jak widać, wszystko wchodzi gładko. Trochę przez to joypad robi się masywniejszy, ale raczej nie jest to większy problem dla, fanów wibracji. Czy zatem warto kupić sobie tę przystawkę, jeśli zdecydujecie się odkurzyć z szafy sześćdziesiątkę czwórkę albo kupicie ją jako retro sprzęt na aukcji internetowej? Moim zdaniem tak, bo cena jak na dzisiejsze czasy jest bardzo niska. W kolejnych latach może tylko rosnąć, bo towar będzie coraz trudniej dostępny. Granie w takiego Star Foxa sześćdziesiąt cztery z wibracjami i bez robi różnicę, możecie mi wierzyć. W porządku, to by było na tyle tym razem. Jak zwykle zachęcamy Was do subskrypcji kanału i do zobaczenia w najbliższej przyszłości. Być może niebawem wrócimy jeszcze do jakichś gadżetów związanych z Nintendo sześćdziesiąt cztery, bo nowi gracze stykający się po raz pierwszy z tą konsolą mm, niekoniecznie muszą to wszystko znać i mogą się pogubić w tym wszystkim. Nintendo wymyślało bardzo wiele nazw, w których trudno się pogubić. Wystarczy wymienić opisywany tu Rumble Pack, Controller Pack czy Transfer Pack. Postaramy się Wam to wyjaśniać i przy okazji prezentować te wszystkie starocie. Do usłyszenia.